Siemanko w kolejnym odcinku z kariery własnym klubem na moim kanale. Tak jak pisałem na kanale społeczności, Discordzie czy Facebooku, yy, zapisałem sobie na pliku właśnie z tej kariery inną karierę, a miałem tylko jeden plik, więc tamta kariera mi się, można powiedzieć, usunęła i musiałem zrobić ją od nowa. Przesymulowałem pierwszy sezon, zrobiłem wszystko tak, jak było w tamtej karierze, czyli jak najsłabszy tą drużynę. No i po prostu będą trochę inne nazwiska, musiałem zrobić też trochę inne ruchy transferowe, choć starałem się zrobić te same ruchy transferowe co wcześniej, bo już miałem nagrany odcinek, ale przez to, że tak zepsułem, musiałem od nowa to robić, ale ja się głównie skupiłem na szukaniu darmowych piłkarzy, którzy mogą wzmocnić tą drużynę. W pierwszym składzie macie takich piłkarzy jak Hal, widzieliście, Ryana czy Korice, to są moi utalentowani juniorzy. Ten Hal to myślę, że zastąpi Serrano, no bardzo mi szkoda, że tamten plik zapisałem był na siebie taki zły, teraz mam chociaż po dwa save'y na każdą karierę. Zawsze tak mam, ale tutaj tak zepsułem. No, naprawdę szkoda, bo tamten odcinek był spoko. W tym odcinku tylko cztery spotkania, w tamtym nagrałem sześć, pamiętam, trzy zwycięstwa, trzy remisy, więc naprawdę fajnie wszedłem w ten sezon. Ale na szczęście byli piłkarze, których pozyskałem za darmo <clears throat> również tutaj, więc z czego się cieszyłem, bo naprawdę fajnych piłkarzy udało mi się pozyskać. No i tak to wygląda. No, będę tęsknił za Serrano, bo Serrano to był mój ulubieniec z tamtej kariery, ale mam nadzieję, że Hal go godnie zastąpi. Jeśli wam ten odcinek się spodoba, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, zapraszam na Discordy, Facebooki, Instagramy, wszystkie macie w opisie. Niektóre ruchy transferowe trochę przyspieszyłem i powiem wam tak, mogą być trochę nierealistyczne. Pupaj pozyskuje Andrew Graya, który był byłym piłkarzem Premier League, Championship grał. Wiem, że czwarta liga angielska, taki piłkarz, ale skłoniłem go, przekonałem go, że Wakefield F C to naprawdę fajny projekt. No i Jarosław Jach, który odbił się od Premier League, tułał się po świecie. Stwierdziłem, że wracaj chłopie do Anglii, czwarta liga, z tobą wejdziemy może do elity. I Jarosław Jach też jest również, również naszym piłkarzem. Więc tutaj macie właśnie całą listę tych wolnych piłkarzy, których pozyskałem. Jeffrey Schlupp, Schlupp, mistrz Anglii, były zawodnik Leicester, Crystal Palace, kolejny piłkarz, który wzmocni naszą drużynę. Wiem, że może te wzmocnienia niektóre będą za silne jak na czwartą ligę, ale ja chcę w tym sezonie awansować, a nie znowu grać czwartej lidze. Kolejny piłkarz Nengube. Tu musiałem kupić dwóch piłkarzy z Ameryki Południowej, więc stwierdziłem, że pozyskam dwóch za darmo. Jednym będzie właśnie Nenguebe. Pamiętam kiedyś, że był bardzo fajnym, młodym talentem do FIFA dawno, dawno temu. Ale już nie jest. Steven Sessegnon na prawą obronę, czemu by nie, bardzo fajny piłkarz. Grał chyba ostatnio w Championship. I Steven Sessegnon wzmocni naszą drużynę. Na razie cztery ruchy transferowe. Wszystkie darmowe transfery.
Tak, trochę postanowiłem wydać, za, kupować piłkarzy za darmo. Stwierdziłem, że mam tylko trzy miliony, szkoda inwestować, jak można wydać na fajnych piłkarzy tani za darmo, tylko im trochę dobrze zapłacić. Yy, piłkarze, którzy nie mają klubu. Tutaj szukałem napastnika, ten Dieng wygląda świetnie, Diko. Myślałem o tym drzewem Kevina Augustina, ale go nie pozyskałem. Tutaj pierwsza odmowa trochę, bo Easy Brown nie zgodził się na moje wynagrodzenie. Dwa lata kontraktu. Ale to się nie zgodził. osiem tysięcy stwierdził, że mnie pogięło. A Easy Brown, jak się nie mylę, to chyba wychowanek Chelsea, ale się mogę mylić. James Olayinka i to jest fajny transfer, zobaczycie potem w odcinku. Taki mały spoiler, ale James naprawdę fajny piłkarz. Witamy w klubie. To następny. Josh Brooking, Terry Wright, Gian Wright, Tyrik Wright. Jego też pozyskałem w tamtą karierze. Z tych tutaj co mam to był Gray, właśnie Wright. I ja, nie ma Frasera Forstera na bramce. No takiego bramkarza to było epicko w czwartej lidze, tam miałem, tu się nie udało. Hiram Boateng też ma przeszłość w Premier League, może nieduża. Był piłkarzem Crystal Palace, no raczej chyba z tego co kojarzę to nie pograł w Premier League, ale był w ich kadrze, ma face'a zrobionego chyba od pięćdziesięciu lat już w tej grze. Kolejny Diko, napastnik, który będzie wchodził z ławki. Myślałem, że będzie trochę szybszy, ale spoko. Jak coś, można zawsze go sprzedać. No widzicie, trudne negocjacje transferowe, bo brakowało pieniędzy. dwieście dziewięćdziesiąt pięć euro się kłóciliśmy, naprawdę. Tutaj o sto trzynaście euro się kłóciliśmy. Te negocjacje czasami są chore, jak nie masz pieniędzy. No ale w końcu się zgodzili. Więc mamy kolejnego piłkarza u nas. I tak to wygląda. sześćdziesiąt cztery overally, overalla Wrighta, sześćdziesiąt osiem Sesseniona, sześćdziesiąt dziewięć Ngube, Tico sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt pięć Jeffrey Schlupp. No to jest naprawdę dużo. Olajnika sześćdziesiąt dwa, Jach sześćdziesiąt sześć, Boateng sześćdziesiąt cztery, Wheeler sześćdziesiąt sześć, Andy Gray sześćdziesiąt trzy. Więc takie mocne wzmocnienia na początek, jeszcze nie koniec tych wzmocnień. Josh Brooking, dziewiętnastoletni obrońca, może być piłkarzem z fajnym potencjałem, więc czemu nie? Myślę tutaj, że Jean-Kevin Augustin, ale jednak Dieng. Dieng jest szybki, ja lubię szybkich piłkarzy, przyda się czwartej lidze angielskiej właśnie taki szybki. Trochę mówię szybko, może być niewyraźnie, ale dobra. Let's go, let's do it. Pierwszy mecz w tym sezonie. Wychodzimy naprzeciwko Rochdale, gramy na wyjeździe, nowe Wakefield F C trzy w tym sezonie. Drużyna Bartka Kostuchy powalczy o awans do trzeciej ligi angielskiej. Tamty sezon fatalny, ostatnie miejsce w lidze, ale czy tu uda się awansować? Dalej, nowe twarze, nowi piłkarze, nowe stroje, nowa nadzieja. To widzimy Rochdale, Rochdale, piłkarzy.
Spoko bluzy. Czy oni pokonają dzisiejszych swoich rywali, właśnie ich skład? Mamy Beasleya, który strzelił w tamtym sezonie nam taką piękną bramkę, Odocha, którego chciałem. Ale reszta składu taka w miarę, nic specjalnego. Piątką obrońców wychodzą na to spotkanie, a my nowym ustawieniem z nowymi piłkarzami, czwórką obrońców. Nie będę już się bronił. Ja chcę w tym sezonie atakować, atakować i jeszcze raz atakować. Przywitanie z sędziami. Siemano, mordo. Jest Jarosław Jach. No jest mój skład. Bramce, Wilkes, Kolicze, Luti, Jach, Ryan, Boateng, Gosselin, Neguebe, Szlap, Gray i Gabriel Hall. Nasz najlepszy junior. W przyszłości najlepszy napastnik na świecie. No i rozpoczynamy pierwsze spotkanie drugiego sezonu. Akcja naszych rywali. Beasley strzela, ale kapitalnie broni nasz bramkarz. Na razie zero do zera. Świetnie tutaj interweniował. Jeszcze rzut rożny dla naszych rywali. Dośrodkowanie w pole karne. Czemu to wyciąłem? A nic z tego nie, nie było, ale czemu ja tak długo to zostawiłem? Kolejna akcja. Tutaj fatalny błąd Jacha. Beasley odbiera piłkę i niestety tracimy gola. No mamy tak słabego bramkarza, że ja muszę chyba szukać bramkarza w juniorach. No bo muszę mieć dobrego bramkarza. Bo myślę, że lepszy bramkarz by to obronił. Niestety jeden do zera. Druga połowa. Neguebe do Boatenga. Boateng, co zrobi Anglik? Poda do prawej strony Neguebe. Neguebe do Hala. Hal z pierwszej piłki jeden do jednego. Co za uderzenie Hala. Kapitalne, mocne uderzenie i bez szans bramkarz rywali. jeden do jednego. A my lecimy dalej. Boateng. Hal. Gosselin. Gosselin w polu karnym strzela. Aj, niestety za słabo. Nasza najlepsza druga okazja w tym meczu niestety nie zakończona golem. I ten mecz kończy się wynikiem jeden do jednego. cztery strzały, pięć naszych rywali. No nie były to jakieś dobre, oczekiwane bramki, takie dogodne sytuacje. No niestety pierwszy mecz w tym sezonie kończymy wynikiem jeden do jednego. Kolejny. Chciałem kupić Wellingtona Silvę. Kupiłem go w tamtej karierze. Silva to były piłkarz Arsenalu między innymi, bardzo jakiś mega talent. Ale tutaj się dogadałem z klubem, ale potem zobaczyłem, że mnie nie stać na, na jego tygodniówkę. No i szkoda, bo Wellington Silva może być fajnym wzmocnieniem, ale nie będzie, nie pozyskałem go już, jeśli chodzi, ale pokazałem wam tą transakcję. Szkoda, bo Wellingtonem fajnie mi się grało. Taki, taki. Kiedyś w karierze był mega talentem. Był nawet brązową kartę Informa w FIFA, czy nawet srebrną. No ale dobra, następny mecz z Northampton, musiałem oczywiście zmienić stroje, bo My czerwony, one czerwoni, Olajnika trochę wyżej, żeby overall był w gó-, y, wy-, lepiej oceniony. A my co? Przechodzimy do tego spotkania. trzydziesta minuta, Kakamba, Kakamba. Cardena strzela, broni bramka z Connolly. Co za interwencja naszego bramkarza. No, ta dobitka Connolly'ego powinna trafić do siatki, ale nasz bramkarz tutaj zobaczcie, no nie zobaczycie. Czemu ja tego nie zostawiłem? Kurde, bo to była genialna interwencja. Rzut rożny. Mapie piłkę Wilkins. Wilkins naprawdę świetny jesteś. Podaje. Olayinka. Ten do Szlapa. Szlub. Lewa strona boiska. Jeffrey Szlub rozpędza się na lewej stronie. Schodzi do środka, podaje do Olayinka. Tem do Greya, Andre Gray, Negueba, Negueba, Gray. I broni bramka. No trochę za słaby ten strzał Andrew Greya. Ale to nie koniec jeszcze tej akcji, tej kontry. Rzut rożny, do piłki podejdzie Hiram, nie, Negueba. Negueba dośrodkowuje pole karne i Andre Gray. Debiutancka bramka w barwach Wakefield F C jeden do zera. trzydziesta szósta minuta. Andre Gray strzelał w Premier League, strzelał w Championship. Nie pamiętam, czy strzelał w League One, ale teraz strzela w League Two. Ładne te stroje są, naprawdę eleganckie. Ale Northampton szybko wyrównało. Connolly, Cardenas i Boom Lewis. No, długo się nie cieszyliśmy z prowadzenia. Ale jest jakaś nadzieja, że prowadziliśmy. Prowadziliśmy. No i dupa. Druga połowa. Dieng do Wheelera. Wheeler. Wheeler w polu karnym. Podaje do Dienga. Dieng strzela, strzał zablokowany. Olayinka strzela. Broni bramkarz rywali. Niestety nadal jeden do jednego. Świetna interwencja. I ostatnia akcja w meczu. Nienawidzę doliczonego czasu gry. Hoskins, Kabamba, Flores, Hoskins. Tutaj jeszcze podanie. Czemu Jarosław Jach tego nie wypił? I przegrywamy spotkanie w ostatniej minucie tego spotkania. W ostatniej sekundzie. Rose trzy do trzech. trzy, dwa do jednego, zagadam. Ale Jarosław Jach, czemu nie wybiłeś tej piłki? Dlaczego, Jarek, tego nie zrobiłeś? Dlaczego? What? Why? Abyśmy lepszą drużyną. No ale nadal bez zwycięstwa w tym sezonie. No i co? Lecimy dalej. Easy Brown po raz drugi negocjujemy z nim kontrakt. Tutaj widzimy, brakuje pieniążków. Brakuje pieniążków, by się z nim dogadać. Czy nam się uda? dziesięć i pół tysiąca chcę zarabiać. No tutaj zmniejszam tą kwotę. osiem osiemset. Nadal dziesięć i pół. Brakuje nam tysiaka. Ale dobra. Ostatnia moja propozycja, Easy Brown się zgadza. No trochę mamy piłkarzy wysoko zarabiających. No ale jolo. I tutaj skład na następny mecz. Cecilion, Szlap. Szlub jakoś nie gra wybitnie, więc dałem tutaj Dienga. Bo czemu? Bo jest szybki, ale Szlub naprawdę jakoś nie zachwyca. Szlub zawsze może być lewym obrońcą, a kogoś damy do przodu.
Też o tym w ogóle myślałem. Gramy z Morecambe i powiem wam, że w tym spotkaniu naciskaliśmy na rywali od początku. Tutaj Neguebe do Hala, Hal. To powinna być bramka moim zdaniem, ale to jeszcze nie koniec tej akcji. Olayinka przyjmuje piłkę Neguebe, Andrew Gray, Hal strzela obok bramki rywali. Dwie akcje w pięć minut. Czego chcieć więcej? Naprawdę jest spoko. Letere, Letheren wykupuje piłkę. No Olayinka jest niesamowity, co to jest za piłkarz. Hal ma piłeczkę, co zrobi Hal? Hal do Graya, Andrew Gray w polu karnym, co zrobi Gray? Gray strzela technicznie, ale broni. Bramkarz rywali, rzut rożny. Tutaj jeszcze zamieszanie, ale nic z niego nie wynikło. jedenasta minuta, Andrew Gray wchodzi w pole karne, Andrew Gray. Andrew Gray traci piłkę, ale mają Dieng, podaje do Graya, nie, ale zamieszanie. Boateng, Hal. Co zrobi Hal? Hal podaje do Negueby, Negueba do Dienga, Dieng strzela. jeden do zera. W końcu trafiliśmy do bramki. No, ten początek spotkania był bardzo intensywny, dużo sytuacji. No ale w końcu udało nam się strzelić gola i mamy jeden do zera. Dobry początek meczu. Druga połowa niestety Morecambe odpowiada golem jeden do jednego. No kurde, no przydałby mi się lepszy bramkarz. Może wyślę yy, skauta, żeby znaleźć jakiegoś najlepszego bramkarza na świecie, bo raczej go nie kupię. Niestety jeden do jednego. Kolejna akcja. Dieng. Mamy kontrę. Dieng jest szybki. Co zrobi Dieng? Podaje do Hala. Hal poda do Graya i Andrew Gray dwa do jednego. Bramkarz jaki opóźniony zapłon. No i prowadzimy w tym spotkaniu dwa do jednego. Andrew Gray, druga bramka. No i oby to była bramka dająca trzy punkty. I ta bramka da trzy punkty. Wygrywamy pierwszy raz w tym sezonie dwa do jednego. Byliśmy zespołem o wiele lepszym. dwanaście strzałów. Prawie pięć bramek oczekiwanych. No, powinniśmy tyle strzelić. I ostatni mecz Sutton United. Złe wybicie bramkarza rywali. Hal ma piłkę, podaje do Andrew Graya. Andrew Gray, Olayinka, do Hala. Hal w polu karnym strzela. Jest. jeden do zera. Druga bramka naszego juniora. siedemnastoletni talent z Anglii. Myślę, że Hal będzie bardziej pasował jako ten talent niż Serrano, ponieważ Hal jest Anglikiem, Serrano był Hiszpanem. Alby Hal był taki sam super jak był Serrano. Ale niestety Sutton wyrównało i to zrobiło w taki to sposób, że głowa mała. Co za bramka. Aj boję. Ja się nie boję, ale tej bramki to się bałem. Co za idealne uderzenie. Bez szans nasz bramkarz. No może lepszy bramkarz by to obronił.
Bo mam wrażenie, że ten nasz słaby bramkarz czasami się tak rzuca, żeby się rzucić. Albo jak umysłowa ameba. Ale strzał piękny. No, gol sezonu. Przeciwko nam. No dobra, jeden do jednego, no. Trzeba wygrać ten mecz oczywiście. trzydziesta czwarta minuta, Hall rozpro-, odpro-, yy, rozpoczyna kontrę, podaje do Szlupa, Szlup podaje do Olayinka. Olayinka przejmuje piłkę, strzela dwa do jednego. Co za gra, bramka, co za kontra, ale bramkarz rywali mógł się lepiej zachować. Ale w końcu Olayinka strzela gole. No kapitalny jest ten piłkarz, uwielbiam go. dwa do jednego, bęk. Niestety Sutton wyrównało y, Wyatt do Beautymana. Beautyman. Carey. Wilson. No, takie bramki tracę czasami. Nie, myślę, że lepszy bramkarz by to obronił. Niestety dwa do dwóch. No i gdy zapowiadało się na remis dwa do dwóch, mamy ostatnią akcję w tym meczu. Burns, lewa, prawa strona, Dieng, Olayinka, Olayinka w polu karnym, Wright, Olayinka strzela trzy do dwóch, druga bramka w tym spotkaniu Olayinki, to bramka na wagę trzech punktów. Opłaciło się grać do końca, radość, biegnę na kibice wbiegają, Bartek Kostucha wbiega, piłkarze wbiegają, żeby się cieszyć. Mamy to trzy do dwóch, ostatnia akcja tego spotkania, strzelamy gola, no. Trochę było szczęścia, tutaj fajnie wybiegł tu Olayinka, boom, co za petarda, trzy do dwóch, mamy to siedem punktów na dwanaście, to naprawdę jest dobry początek tego sezonu. Mam nadzieję, że będzie lepszy niż pierwszy i tą karierę będzie się też fajnie oglądało, lepiej mi się nagrywało, grało i wam też lepiej oglądało. Widzicie, no słaby mecz w moim wykonaniu, zaledwie osiemdziesiąt pięć podań, ale przechodzimy do tabeli, to da, to da, Jezu, przechodzimy do tabeli. Siódme miejsce, siedem punktów, ma strata do pierwszego Bradford. Teraz statystyki piłkarzy i pamiętajcie, że jeśli wam ten materiał się spodobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz, nie wiem, super Kostucha, jesteś fajny. No i co? No ja się z wami pomału żegnam, bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego materiału i zapraszam na następne. Na razie, piąteczka.